Co się stanie z samochodem, jak ktoś się pomyli z paliwem i zatankuje inne paliwo niż trzeba?
No raczej, jeżeli chodzi nawet o średnicę tego dystrybutora, czyli pistoletu, przy tym faktycznie da się do diesla nalać benzynę. Na odwrót trochę trudniej, chociaż znam tak zdolnych ludzi, którzy przez lejek tam sobie poradzili. Odpowiedź jest w tym, czy była próba jazdy na takim paliwie, czy nie. Bo jeżeli nie było, wystarczyłoby w zasadzie spuścić paliwo z baku. Oczywiście, no pewnie wezwać mechaników czy assistance, ale spuścić paliwo z baku. Paliwo raczej już, no też zależy od proporcji, ale raczej już do niczego nie będzie się nadawało w takiej sytuacji. Natomiast jeżeli próba uruchomienia silnika była albo była jazda takim samochodem, prawdopodobieństwo, że układ wtryskowy czy zasilania został uszkodzony, jest bardzo, ale to bardzo duże. Wiecie Państwo, no trochę inne parametry tych paliw są. I no nie chcę mówić, że inna suchość, czy właśnie nie, ale inne temperatury pracy i trudno jest to paliwo zużyć w takiej mieszance i bardzo źle to wpływa na... No mówi się potocznie, że benzyna jest dużo bardziej sucha. Diesel jest dużo bardziej taki, chociaż to też trochę nam się zmienia na przestrzeni lat. Natomiast na pewno nie pojedzie na takim paliwie.
Mhm. Okej, dobra.